Cześć, to już jutro. Wojna to już nie tylko czołgi i samoloty. Nowa, niewidoczna wojna toczy się cały czas. W internecie. Do wywiadowczej walki internet, choć nie był to wtedy taki internet, jaki znamy dzisiaj, po raz pierwszy użyto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku podczas zimnej wojny. Rosjanie zaczęli wtedy budować zaawansowane technicznie gazociągi, nie posiadali jednak do nich potrzebnego oprogramowania ani wykształconej kadry. Postanowili jednak ominąć ten problem i ukraść je z jakiegoś innego kraju. Nie chcieli jednak robić tego bezpośrednio od swojego głównego wroga, czyli U S A, więc wybrali Kanadyjczyków. Amerykanie jednak przechytrzyli Rosjan i na początku zainfekowali oprogramowanie, które później tamci ukradli. Wynikiem działania amerykańskiego wirusa była jak dotąd największa eksplozja, nie będąca efektem bomby atomowej. Z S R R próbował jej zaprzeczać, ale była tak silna, że z łatwością zarejestrowały ją amerykańskie satelity. Atak ten był pierwszym tak niebezpiecznym zastosowaniem tak zwanej broni logicznej, czyli złośliwego oprogramowania. W dwa tysiące dziesiątym roku byliśmy świadkami podobnej afery, tym razem z wirusem Stuxnet. Jego producentami byli Amerykanie i Izraelczycy, którzy stworzyli robaka komputerowego, którego zaimplementowali do systemu Windows, co zapewniło im bardzo szybkie rozprzestrzenienie go po całym świecie. Jego celem było atakowanie sterowników Siemensa, które kontrolują pracę wielu fabryk, rafinerii oraz elektrowni atomowych. Ofiarą Stuxnetu padły elektrownie atomowe w Iranie, których wirówki wzbogacające uran zaczęły pracować o wiele wolniej. Wirus był tak skuteczny, że nie został wykryty nawet przez pracowników elektrowni. W dwudziestym pierwszym wieku każde szanujące się państwo ma za sobą armię informatyków, którzy pilnują serwerów rządowych i bezpieczeństwa w sieci. Jednak czasami nawet to nie jest wystarczające. Za czasów kadencji Baracka Obamy Chiny dokonały cyberataku na komputery rządowe U S A, wykradając plany bojowe statków i samolotów, systemów zbrojeniowych oraz plan rozmieszczenia obrony przeciwrakietowej dotyczącej również Europy. Ten fakt został upubliczniony przez raport Departamentu Obrony U S A. Skutkiem ataku było spotkanie głów obu państw. Chińczycy jednak wcale nie zamierzali przeprosić za atak, tylko oskarżyli Amerykanów o identyczne działania i do tego stwierdzili, że skoro te dane są tak ważne, to dlaczego trzymali je w internecie? W dwa tysiące piętnastym roku Obama podpisał dekret o programie sankcji wobec cyberprzestępców skierowany w zajmujące się tą działalnością firmy, przede wszystkim z Chin i Rosji. Oficjalnym powodem było wykradanie własności intelektualnej Stanów Zjednoczonych. W maju dwa tysiące czternastego roku Stany postawiły zarzut szpiegostwa internetowego pięciu oficerom sił zbrojnych Chin. I niezależnie od prawdziwości tych oskarżeń, jest to pierwszy przypadek, kiedy amerykańskie sądownictwo postawiło imienne, publiczne zarzuty o cyberprzestępstwa obywatelom innego kraju, w dodatku wojskowym. Co jest tak naprawdę dość śmieszne, bo z informacji podanych przez Edwarda Snowdena, byłego pracownika C I A, Wynika, że U S A nieustannie inwigiluje instytucje, głowy państwa i przedsiębiorstwa na całym świecie. Więc skoro nawet U S A nie ma żadnych oporów i atakuje oraz inwigiluje inne państwa, to nie trudno się domyślić, kto jeszcze bardzo często używa hakerów w trakcie wojny. Ktoś, kto toczy ich całkiem sporo, czyli oczywiście Rosja. W sierpniu dwa tysiące ósmego roku, gdy Rosja zaatakowała Gruzję, rozpoczął się nie tylko desant lądowy, ale również chaos w gruzińskiej sieci. Na początku padła strona prezydenta, potem agencji prasowej Osetii. Następnie hakerzy spowodowali wybuch w rurociągu dostarczającym ropę do Tbilisi, by w końcu na następnych parę dni niemalże zablokować cały ruch internetowy tego kraju. Był to pierwszy przypadek w historii, kiedy atakowi konwencjonalnemu towarzyszyła też blokada sieci, która na ponad tydzień sparaliżowała gruziński internet. W dwa tysiące czternastym roku cyberbroń zwana wężem siała spustoszenie w ukraińskich systemach rządowych, a w dwa tysiące piętnastym roku w Turcji w pewnym momencie zablokowano ponad czterysta tysięcy stron internetowych. Oczywiście wciąż nie ma pewności, że za tymi atakami stoją Rosjanie, ale dość dużo tu zbiegów okoliczności. Jak widzicie, wojna ma bardzo różne twarze i czasami możemy nawet nie wiedzieć o tym, że trwa. Wiemy natomiast już dziś, że warto subskrybować. To już jutro. Do zobaczenia. Cześć! Także jeżeli się podobało, to koniecznie subskrybujcie i zostawcie lajka na fejsie i już niedługo widzimy się z powrotem. Cześć!